Cześć kochani! Z tej strony Tomji. Jeśli chcecie sprawdzić innych youtuberów lub znajomych, to wyślijcie im filmik. Zobaczymy, jak z kolei oni sobie poradzą z zagadkami. A teraz zapraszam na filmik. Przed podaniem przeze mnie odpowiedzi sami spróbujcie odpowiedzieć na zadaną zagadkę. Powodzenia! Zagadka numer jeden. Oliwia lubi winogrona, ale nie lubi buraków. Lubi fasolę, ale nie lubi cebuli. Lubi dynię, ale nie lubi sałaty. Podążając tą samą regułą, co będzie wolała? Porzeczki czy ziemniaki? I dlaczego? Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to będzie wolała porzeczki. Wszystkie te rzeczy, które lubi, rosną na strączkach, czy takich odnogach rośliny. Nie wiem, jak to nazwać. Zagadka numer dwa. Nieznani ludzie porwali kobietę i zostawili ją bez ubrań w labiryncie, gdzie wyłączono prąd. Robi się coraz zimniej i zimniej i kobieta postanowiła, że chce się szybko wydostać. Ma do wyboru przejście przez drzwi numer jeden, dwa, trzy, cztery. Przechodzi przez numer dwa. Potem ma do wyboru drzwi A, B oraz C. Wybiera C, po czym zatrzaskują się one i nie da się przez nie wrócić. Przed sobą ma troje drzwi. Jedne prowadzą do pokoju, gdzie jest naładowany pistolet i żołnierz, który zastrzeli każdego, kto przez nie przejdzie. Drugi ma ogrodzenie pod wysokim napięciem na całej szerokości pokoju, na które trzeba się wspiąć i przejść górą. W trzecim pokoju są wygłodniałe hieny. Które drzwi i pokój powinna wybrać kobieta? Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to powinna wybrać z ogrodzeniem. Na początku zagadki było podane, że wyłączono prąd, więc można spokojnie przejść nad ogrodzeniem. Zagadka numer trzy. Czy w Polsce legalne jest małżeństwo z mężem wdowy?
Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to nie, nie jest. Mąż umarł, skoro jest wdowa. A ze zmarłym nie można wziąć ślubu. Zagadka numer cztery. Masz dwie puste butle, pięciolitrową i trzylitrową oraz węża, którym możesz napełniać te butle. Chcesz dokładnie cztery litry mieć. Nie ma żadnej miary w butlach, tylko wiesz, że mają trzy litry i pięć litrów. Jak to zrobić, żeby mieć dokładnie... Jak to zrobić, żeby dokładnie mieć cztery litry, nie mniej, nie więcej? Możesz napełniać butlę wodą tyle, ile chcesz. Masz jej nieskończoną ilość. Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to najpierw wypełniasz butlę trzylitrową i wlewasz tą całą trzylitrową do pięciolitrowej. Teraz masz trzy litry w pięciolitrowej butli. Potem znowu wlewasz do pełna wody do trzylitrowej butli i znowu przelewasz do pięciolitrowej. Zostaje ci jeden litr w trzylitrowej i pełna butla pięciolitrowa. Potem wylewasz całą pięciolitrową. Ten jeden litr z trzylitrowej butli wlewasz do tej pięciolitrowej. Napełniasz znowu trzylitrową do pełna i wlewasz do pięciolitrowej. I w pięciolitrowej masz właśnie cztery litry. I to wszystko w tym filmiku. Buziaczki.